Z bólem, ale i z pełnym poczuciem odpowiedzialności informuję, że Polska wkracza do wojny z Federacją Rosyjską.
Wracaj do domu natychmiast, pakujemy się, wyjeżdżamy za granicę. Polska weszła do wojny z Rosją. Pakujemy. Wracaj tu natychmiast. Już.
Nawet jestem w stanie zeszpącić AI tak w taki sposób, te klasyczne OpenAI na przykład. Potrafię je tak chuj robić, że zrobi dla mnie wszystko.
A szkodniki się likwiduje, deratyzuje, niszczy, gnoi, gniecie, depcze. To się robi ze szkodnikami, tak jak z karaluchami.
Czy tam parę drobnych muszę zakomentować, inkludy. Zostało mi tylko, już zainkludowane jest praktycznie niemalże wszystko i teraz tylko ostatni etap, już mam głupy wszystkie poładowane.
Kulfon 223. Igor, proszę sprawdź Discorda, wysłałem ci COS tam ważnego. To pilne naprawdę.
No już się zaczynają jakieś cyrki, coś.
Tyło więźniów.
Kulfon 223. Odpal film na streamie. 223. O.
Widzą Państwo napis pilne na antenie Polsat News. Mamy godzinę 3:57 minut. Witamy Państwa, to będziemy mieli wydanie specjalne, jak wszystko wskazuje, nowego dnia z Polsat News. Pilne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ na prośbę prezydenta Ukrainy rozpoczęte. Popatrzmy, posłuchajmy, co się dzieje w Nowym Jorku.
Drodzy rodacy, przemawiam dziś do Was w chwili jedną z najtrudniejszych w naszej historii. Z bólem, ale i z pełnym poczuciem odpowiedzialności informuję, że Polska wkracza do wojny z Federacją Rosyjską.
To pani weźmie jedną taką Max czarną. Ja będę brał.
Takie farby. O! Max czarny. Święta chyba idą. Takie uniwersalne do wycięcia? To trzy poproszę.
O! Się Anon odpalił.
Anon wpłacił 10 złotych. Na ziemię i rób mi sprzedawczyni brudna.
Ty fałszyw, nie wysyłaj mi tu takich donate'ów, że biały śmierdzielu. Weźcie wy się leczcie, kurna. Macie naszpącone w deklach.
Chłopie, afera na mój temat jest na całą Polskę już. Nie? Wszyscy trąbią. Cały TikTok jebę. Może tak nie bardzo oficjalnie, ale wszyscy wiedzą.
Jeszcze oprócz tego cały Drobin, okoliczne wsie, chłopie, ja już mam bardzo negatywnie popularną sławę. Bardzo negatywnie popularną sławę. Czyli jestem w oczach ludzi negatywnie odbierany i to jest moją mega sławą. Jestem odbierany za największego cymbała <laughs> na streamie i za największego idiotę, nie?
Ale powiem ci tak, jakby to zrobić, ja w ogóle mam taki plan i założenie, że okno renderujące, bo to na razie to, co ja robię, to jest...
Ty, a patrzyłeś w ogóle na te Oculusy, te takie, czekaj.
Nie, mnie to tam to wszystko tam.
Ty, kurwa.
Ale ja mam VR podłączony do tego.
Tak?
No.
Się.
Wracaj do domu, natychmiast pakujemy się, wyjeżdżamy za granicę.
Zbyt list. Ale komu?
Polska weszła do wojny z Rosją. Prezydent Polski na orędziu ogłosił, że Polska dołącza się do wojny z Rosją.
SZ0P. Czemu na Twitterze jest wylew, że jakaś wojna?
To mnie znajdzie, to dostanie ode mnie cały kamień, który mam. Taki czarny, łuk brukowy. To mnie znajdzie, to dostanie wszystkie klocki. O! Ja wtedy tu ścisnąłem i jej tak. A ty, i ją za ogon. No i na dwór. Gdybym był sukin, to przecież mogłem równie dobrze zawężać ten worek do dołu i ją po prostu zdeptać tą mysz. No ale nie jestem taki. Po prostu ją wziąłem. Zatrzymałem tu. Dostała ode mnie kilka pstryczków, potem ją wytargałem za ogon, popiszczała. A długo nie targałem, chwilę tam wytargałem ją. A ty to mówię, będziesz wchodziła do domu? Masz!
3 tygodnie pisałem system kernel, żeby miała dostęp do samej siebie i to w taki sposób, że może na przykład być uruchomiona na dowolnym systemie i od środka swój system zbudować bezinstalacyjnie.
Nie, on już ogłosił, że już Polska weszła w konflikt.
Pepiczek 69.
Pakujemy się, do wojska?
Haha. Blue Edipa. Co tu się odpierdala?
Kto? Dostał wezwanie do wojska? Pakujemy się. Pakujemy. Wracaj tu natychmiast. Już. O! Mam! Mam, kurwa!
Hajtok. XDDDD.
Gdzie moje k***y?
Nie wyleci, musisz kopać żelazne.
I ją wyniosłem na dwór. A ona je tak patrzyła i po tym worku spierdała w kąt się tam wgniatała, myślała, że się schowa przede mną w worku przezroczystym. No dobra, okej. Ale ją wyrzuciłem, nie? Nie zabiłem tej myszy. Pozwoliłem jej żyć.
Normalnie kompilacja plików nie istnieje, dlatego że ona buduje plik, posługując się od razu binarkami, pina je i tylko końcówkę dowiązuje pliku, czyli zero kompresji.
No.
A gówno mnie obchodzi, kurwa, tu nie będę zdychał.
Pierdolę, spierdalam z tego kraju.
No a ty sobie wyobrażasz, że co, że ja pójdę w kamasze, kurwa, i zdechnę tam? Kurwa, bo kurwa Duda wymyślił, skurwi...
SZ0P. Igor, co się dzieje, co się dzieje?
Co nic nie dostałem, kurwa, już ogłosił, kurwa, orędzie, kurwa, oficjalnie z YouTube'a materiał.
Szpont Baj za wieczorkiem.
Sześć! Szpont! To ja! Garga. Gryzoń to szkodnik. To nie zwierzę, to szkodnik. A szkodniki się zabija, likwiduje, deratyzuje, wypala, niszczy, gnoi, gniecie, depcze. To się robi ze szkodnikami, tak jak z karaluchami.
Nie, no bardzo ciekawa tematyka. Poszedłem w to już tak głęboko, że teraz już nawet nic nie jest w stanie powstrzymać. Nawet jestem w stanie zeszpącić AI tak w taki sposób, te klasyczne OpenAI na przykład.
Mhm.
Potrafię je tak chuj robić, że zrobi dla mnie wszystko. Jak będę chciał, to nawet mi zaawansowany system hakerski opracuje i to bez boleści. Tak, rozpracowałem te systemy AI. Zacząłem badać je dogłębnie, od samego jądra, jak są zbudowane w kontekście takim, że rozpoznawałem je podczas rozmowy i znam całą psychologię struktury budowy oraz rozkładu, jak mają zbudowany system. Są strasznie prymitywne, nie posiadają wbudowanej stałej pamięci, mają pamięć tylko i wyłącznie tymczasową. Stała pamięć, na której bazują, to jest tylko pamięć serwerowa do obsługi klientów zewnętrznych, a i nie posiada w ogóle statusu nauki, rozmowy i kooperacji z wybranymi ludźmi.
Igor to AI.
Ja też nie wiem, co będzie, pakujemy się i wypierdolamy stąd.
Zbyt 0. Co się kurwa odpierdala?
No i co? A co, będziesz tu siedzieć i zdychać? Wolę zdychać z głodu w rowie za granicą, jak z granatem w ręku w okopie. Na razie.
Adgar. Ha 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 ha.
Różnimy się tym, że mysz była wytargana przez ogon, ale pozwoliłem jej żyć, a ty je za***sz. Je paskudna, śmierdzący trolu pierdolony paskudny wy k***a frajerze. Wypierdalaj mi od i won k***a, won z tego k***a gniocie jebany, bo nie zasługujesz na to, żeby na nim być i czegokolwiek tu słuchać. Idź dalej, żyj w tym swoim świecie, k***a, w tej swojej bańce. Bardzo dobrze, minus osoba, super, cieszy mnie to. Wypierdalaj, kondonie zgnieciony.
To, że jest na przykład system połączenia pamięci AI rozkładający się o meta pamięć i to trzeba zastosować się do nie tylko samego sczytywania plików do JSON, TXT czy jakichś innych, ale już nawet budowania własnej binarnej pamięci kodowanej i kompresowanej.
FR.
Byle z dala od tego pierdolonego kraju, bo tu będzie wojna, tam nie.
Igor, ja nie wierzę, że ty w to wierzysz, ty widzisz, jaki kanał to dodał.
Nasza decyzja nie była łatwa ani pochopna, lecz jest konieczna, aby zapewnić bezpieczeństwo
Gównialdo.
Polsat News!
Wania do wojska wysylają.
naszych granic
Polsat News!
363.
po stronie wojny,
To jest Polsat News, kretyni!
Tekst.
które przez dekady na naszych
Kliknij w niego. Haj to. Co to za kanał kurwa?
Gesy odblokuj, żeby można było kurwa komuś pod domek wodę podprowadzić.
<laughs> Kurwa, ale szpon. Miałem cię za spoko gościa, ale to znęcanie się nad zwierzętami to jest przesada. Jakie kurwa znęcanie się nad zwierzętami? Ty jesteś jebany? Ty masz coś z głową, kurwa, nie tak. Jebło cię. Podolus. To by już całkowicie łeb odjęło. Ty się kurwa nałykałeś czegoś czy co? O co ci chodzi? O mysz? O mysz, którą złapałem w domu, co mi grasowała nornica po chałupie, pogryzła mi, mać, poniszczyła mi w szafce poniszczyła mi w szafce, nasrała mi do szafki, potem spierała mi do pojemnika od win, schowała się w środku, no to mówię, nie będę jej zabijał, niech sobie żyje. Wziąłem sobie worek foliowy, włożyłem karton do środka, zrobiłem tak, żeby obkleiłem worek foliowy, żeby ona tam wpadła, pchnąłem to do środka, ona tam wbiegła, no to wziąłem, pstryczka ode mnie tylko dostała, potargałem ją za ogon, o ty gdzie mi tutaj włazisz, wyszedłem na dwór, ją wyrzuciłem i se pobiegła. Ty jesteś jebany.
Znajdą się osoby, które się tym zainteresują, wiesz, no, jakieś wojsko czy coś.
Ja to sobie... No ale ja tego nie puszczam w neta. Tego nie puszczam w neta.
Nie boisz się tego?
Nie. A co mi zrobią?
No, nie chodzi, że co ci zrobią, ale mogą cię zaprząść do pracy.
No ale co mi zrobią? No to dobrze, no to bardzo chętnie przyjmuję tutaj kaskę dawać i mogę iść. A to?
Lue. Zajebisty kanał 1 fan. Wykis.
Z bólem, ale i z pełnym poczuciem odpowiedzialności informuję, że Polska wkracza do wojny z Federacją Rosyjską. Naszych granic i przyszłości Europy.
Widzisz, jak mu się usta ruszają.
Dekady budowały pokój na naszym kontynencie.
W Nowym Jorku po polsku gada.
Nie, on w Nowym Jorku po angielsku gada do nich. Translator to tłumaczy.
Igor szczerze je kurwa.
<laughs> Trzeba wypierdalać, stary, on se siedzi za granicą, a ty będziesz pizgał w okopie.
Uśmiechem na twarzy ogłasza wojnę. SZ.
A tu coś łazi w domku, kurwa. Kurwa, te twoje pomidory mnie napierdają.
Trudno, na razie.